Witajcie. Bohaterami naszej dzisiejszej rozmowy są takie oto kuleczki. Najpierw słowo wstępu. Nasze dłonie potrafią działać cuda. Potrafią nam zrobić lifting, potrafią nam zrobić drenaż, potrafią zmyć, zmieść zmęczenie z twarzy. Czyli dłonie potrafią wytwarzać wibracje, potrafią odpowiednio opukać, oklepać, wymasować, ale warto się też wspomóc akcesoriami. I tutaj uwaga, nie mówię o masażerach różnych cudownych, które wytwarzają wibracje, prądy, fale radiowe, dlatego że powoli już dowodzi się, że one powodują obronną reakcję skóry, jako coś nienaturalnego, jej przykurcz, który chwilowo wygląda ładnie, a na dłuższą metę nie jest najlepszy. Natomiast na zajęciach Yogattractive różnego typu uczę Was, jak używać takich właśnie kuleczek. To są tak naprawdę superherosi. One potrafią prawie wszystko. Potrafią nam po pierwsze stymulować punkty akupresury, których na twarzy jest naprawdę całe mnóstwo raz przy razie. Potrafią pobudzić obieg krwi i obieg limfy, czyli żegnamy się z workami pod oczyma. Potrafią też gimnastykować nasze naczynka krwionośne, tak żeby nie pękały pod byle pretekstem, jak również docierają tymi kulca, kolcami do skóry właściwej, pobudzając produkcję kolagenu. Bez żartów. I teraz chcę Wam pokazać, co na przykład takimi jeżykami można zrobić. Na przykład możemy pomasować sobie nimi owal twarzy. Wiadomo, że owal twarzy obserwujemy zawsze z pewnym niepokojem, a tutaj masujemy, masujemy przy okazji węzły chłonne, a jako że pod podbródkiem często nam się gromadzi tłuszczyk albo skóra opada, to dodajemy sobie tutaj stymulacji, nie żałując podbródkowi jedną i drugą dłonią. Oczywiście uczę Was pełnej wersji takiego masażu, ale pokażę Wam też, bo trudno jest pomasować okolice oczu, a wiadomo, że ona jest bardzo delikatna i dla nas też istotna. Tutaj robimy takie okularki, tutaj ważny kierunek, że od skroni idziemy do wewnątrz, pod oczyma i wracamy w ten sposób, czyli robimy kółeczka na zewnątrz. Zobaczycie, że może będę trochę w ciapki. Tak. I można też sobie porozluźniać czoło, które często mamy napięte i zmarszczone takimi na przykład ruchami. Mam nadzieję, że uda Wam się z jeżykami do refleksoterapii zaprzyjaźnić. Dziękuję Wam bardzo.